Teraz to już trochę poza naszą działką jesteśmy, nie?
No.
Ale Agatka chciała wam coś pokazać. Proszę bardzo. Dzień dobry, kanał Wiejskie Inspiracje wita, czyli ja i moja kobita.
I ja.
Jak to jest, że my wiemy, jak się coś robi? Bardzo prosto, się podgląda fachowców, a później się robi.
A to skąd taki temat?
I temat jest taki, że dzisiaj, w dzisiejszym odcinku wstawiamy okna w piwnicy. Czy umiemy wstawiać okna? Nie. Ale podpatrzyliśmy, jak fachowcy wstawiali te okna. I to wystarczyło, żeby się tego nauczyć. A jak się nie ma fachowców tak na miejscu, to się oczywiście ogląda filmiki, gdzie fachowcy takie rzeczy robią. A się później bierze i człowiek robi samemu. Więc zapraszamy dzisiaj na wstawianie okien do piwnicy. Wybrała Agatka okienka. Ty to masz z okienkami ostatnio wiele wspólnego, zauważyłem. Ciągle jakieś okna robisz. Ach, jeszcze mam doświadczenie. O, lepiej? No bo.
Tak okienko wygląda już z zewnątrz. Wstawione, wyrównane, zrobione tym ciepłym, czy tam szczelnym, jak to zwał, tak zwał, montażem. Wszystko jest równiutko, widzę, z murem. No, powiem Wam, że nawet nam się udało całkiem fajnie to zrobić, myślę. Jak się porówna, proszę bardzo, to nasze i to, które wstawiali fachowcy. Myślę, że nie jest gorzej. No i się okazuje, że tak, też jest trzyszybowe, co nas bardzo cieszy. To raz. <clears throat> A poza tym też jest wypełnione, no to, że argonem wypełnione, wiadomo. No tylko ten kolor nie pasuje, ale z tym kolorem myślę, że sobie jakoś poradzimy i dostosujemy go w przyszłości, a może to okienko z kolei będzie tak zarośnięte jakąś winoroślą czy czymś, że nie będzie widać tego. No zobaczymy. To wszystko jeszcze przed nami. Agata zdjęła szalunek też z podrury kanalizacyjnej. Tam trzeba będzie oczywiście dorobić trochę i będzie ok.
I proszę, drugie wstawione. Pełna profeska, proszę, tak jak na górze. <laughs> Tak, Agatka? No. A teraz idziemy zobaczyć drugą robotę. Ale wy ją zobaczycie w zupełnie innym odcinku. No i proszę. Niby, kurczę, tylko okienko, ale dwie godzinki się zeszły na wstawienie. No ale już jest oprawione, obrobione, zaklinowane, zakotwione, opiankowane, <laughs> szczelne. Wszystko jest. To jest jedno i drugie. Jak na drugą stronę przejdziemy. A, trochę ciemno, ale okienko będzie widać. O, proszę. Wszystko, moi drodzy, jest. Także już mamy właściwie piwnicę prawie szczelną. Teraz jedyne nieszczelności to głównie drzwi garażowe i to będzie na pewno wpływać na jakąś temperaturę w piwnicy, natomiast generalnie jest już naprawdę, naprawdę szczelnie, bo wszystkie inne dziury zostały przez nas już załatane, wyrównane i teraz tylko dalszy ciąg robót, to przede wszystkim są to tynki w piwnicy, które musimy zrobić w najbliższym czasie. Na koniec mam kiepskie oświetlenie, ale mniej więcej widać. Została już zdjęta folia ochronna, ponieważ pianka, która została teraz wycięta dookoła, ta, która wychodziła, również została zamalowana membraną tą szczelną, która uszczelnia w pełni, żeby żadna wilgoć się tam do tej pianki nie dostawała. I to wszystko zostało już pięknie zakończone, więc okienko, proszę bardzo, gotowe. To samo jest po drugiej stronie. Oczywiście zalecane jest, żeby jeszcze drugi raz przemalować membraną, ale trzeba było oczywiście zdjąć tą folię ochronną, żeby to wszystko oddychało fajnie, chociaż w przypadku plastikowych okien myślę, że ma mniejsze znaczenie, w przypadku drewnianych miało większe, ale to drugi raz dokleić o folię ochronną to nie jest żaden problem, więc się doklei drugi raz, jeszcze raz zostanie zasmarowane i to wszystko tak się kończy nasza przygoda z oknami.
A jeśli jesteście wręcz głodni takich filmów remontowych, takiej wiedzy inspirującej, pokazane co jak się co robi i tak dalej, i tak dalej, i chcecie jeszcze więcej obejrzeć filmów z nami, w których remontujemy, a być może ich nie oglądaliście do tej pory, to zapraszam Was, tutaj wyświetla Wam się linijka z adresem naszego bloga, a na tym blogu zrobiłem Wam punkt po punkcie wszystkie filmy remontowe, jakie zrobiliśmy na naszym starym siedlisku, remontując kuchnię, starą taką kuchnię letnią, która była w stanie naprawdę krytycznym, a my zrobiliśmy z niej piękne mieszkanko z kuchnią, z łazienką, ze wszystkim. Być może tego nie widzieliście, być może tego nie wiecie, to jest na zupełnie oddzielnym naszym kanale, więc właśnie w tej linijce, która Wam się wyświetliła, wystarczy wpisać ten adres albo zejść do opisu pod tym filmem i na samym w miarę początku jest również link aktywny do tego filmu, albo przejść po prostu na naszego bloga i zobaczyć jeden z ostatnich wpisów, gdzie właśnie macie po kolei, jak to się odbywało. Od pierwszego skuwania tynków aż do pięknego pokazanego mieszkanka, jak zostało wykończone. Wszystkie filmy, ich jest kilkanaście, czy tam nawet ponad 20, zobaczycie sobie na drugim kanale, który zapraszam Was oczywiście, żebyście zasubskrybowali, bo również na tym kanale pojawiają się filmy i będą się pojawiać filmy z tego siedliska, ale w zupełnie innej, zmienionej formie, co możecie najlepiej zobaczyć po odcinku z ocieplaniem domku naszego holenderskiego, który tutaj ocieplaliśmy w dosyć długim odcinku z naszymi komentarzami, ze wszystkim. Natomiast na kanale Sam Zrobię jest tylko skrót, timelapse, taka esencja, króciutko, jak ktoś nie lubi długich filmów, a lubi właśnie takie krótkie, treściwe, to na kanale Sam Zrobię będą właśnie takie filmy. Także koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, bo na pewno duża część osób spośród Was nie subskrybuje i zobaczcie jeszcze więcej filmów remontowych z nami. Zapraszam. Ale dzisiaj pięknie jest. Po prostu pięknie. Stwierdziłem, że popracuję trochę na świeżym powietrzu, więc jak widzicie, idę robić ogrodzenie. Dookoła całych 7 hektarów. Powinno mi starczyć.
Pukanie w drzwi do gabinetu dyrektora cyrku. No, proszę, mówi dyrektor, wchodzi jakiś facet, taki niepozorny, i mówi: dzień dobry, panie dyrektorze, ja chciałbym, żeby mnie pan zatrudnił w swoim cyrku. No, być może, być może, ale co pan potrafi? Proszę pana, proszę pana, ja mam, proszę pana, taki numer, że na ten numer to będą panu przychodziły tysiące ludzi w każdym mieście. Będzie pan mógł dosłownie robić dodatkowy seans tylko dla tych ludzi, bo nie będzie pan ich mógł pomieścić naraz w namiocie, proszę pana. No, brzmi bardzo ciekawie, bardzo tak obiecująco, ale co pan potrafi? No proszę pana, proszę pana, to jest numer stulecia. Proszę pana, otóż tak, wygląda to tak. Pan osobiście może ze mną ten numer wykonać, czyli wychodzi pan na arenę, ja staję na samym środku, pan bierze w ręce baseballa, takiego długiego, twardego, drewnianego, po czym wali mnie pan tym baseballem prosto w głowę, a mi się nic nie dzieje, wychodzę, robię tadam i w ogóle wszyscy wyją z zachwytu i tak dalej. Dyrektor tak popatrzył i mówi: panie, chyba pana... Trochę się panu poprzewracało w głowie. On mówi, proszę, nie, nie, panie dyrektorze, ja mówię poważnie, ja mam to przećwiczone, ja mam to opracowane. Proszę pana, ja wychodzę, pan mnie wali baseballem w głowę, mi się nic nie dzieje. Ja mam tak twardy łeb, proszę pana, że... Nie, no to jest niemożliwe, proszę pana, no... Ja nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, żeby ja pana walnął kijem w głowę, a panu nic się nie stało i jeszcze się wszyscy cieszyli z tego. Panie dyrektorze, no to przecież ja bym pana nie oszukiwał, że ja mówię konkretnie prawdę, jak jest, proszę pana, i ja mam dla pana taką propozycję, że teraz może pan to przećwiczyć ze mną. Czyli weźmie pan baseballa, przywali mi w głowę, a mi się nic nie stanie, proszę pana. Nie, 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 ja, mówi dyrektor, ja bym chyba nie mógł, ja za bardzo bym się bał. Nie, nie, panie dyrektorze, spokojnie, ja jestem na to przygotowany, proszę bardzo. Podpisujemy umowę, ja w tej umowie zrzekam pana wszelkiej odpowiedzialności, gdyby coś mi się stało. Wszystko na piśmie tutaj, proszę bardzo, kwitujemy. Pan normalnie, jakby coś, nie daj Boże, to pan jest, nie ponosi pan żadnej odpowiedzialności, proszę pana.
Dyrektor taki <laughs> nieprzekonany jeszcze troszeczkę, no ale ten facet namawia, tak? Proszę pana, no daję panu to na piśmie, no przecież no co, no jak mi się coś stanie, to pan ma pismo, że ja na to pozwoliłem, że to jest na moje życzenie i tak dalej. Dyrektor tak się zastanawia. No i dobra, spróbujmy, no. No, spisali wszelkie dokumenty, wszystko wypisane, dyrektor zrzeczony tej odpowiedzialności. No i facet mu podaje baseballa i wal pan, tylko mocno. <laughs> Zobaczy pan, ja wstaję, no to dawaj, nie ma problemu w ogóle, wszystko jest super. No dyrektor mówi, dobra. Facet tak stanął, dumny, uśmiechnięty, dyrektor wziął baseballa, zamachnął się i puf, prosto w łeb faceta. No i oczywiście facet nieprzytomny, krew się polała wszędzie, tutaj zalany. No wygląda to masakrycznie, karetka wezwana, policja, musiał te dokumenty pokazywać. Facet od razu przewieziony na OJOM do szpitala. No tragedia, dyrektor załamany. Facet przeżył, ale no dyrektor naprawdę tak w takim stanie nerwowo wykończony, tak? No, minął długi okres czasu, ponad 3 tygodnie. Dyrektor już nawet zdążył zapomnieć o tym całym incydencie, chociaż wiadomo, że to takie trochę nerwowe dla niego było, ale w końcu po 3 tygodniach zapomniał. I w pewnym momencie, jak siedział w swoim gabinecie, znowu słyszy pukanie do drzwi. Mówi, proszę. Otwierają się drzwi, wchodzi facet o kulach w zabandażowanej głowie i mówi: tada!